Więc opowiedz mi o sobie.
That you had you
Opowiedz mi o sobie.
you could you do you want you could do so you do you could you want.
Przesłałeś CV i czekałeś i czekałeś cierpliwie i wreszcie dostałeś ten telefon. A teraz masz rozmowę rekrutacyjną. Siedzisz po drugiej stronie stołu, a pani z HR uśmiecha się i zadaje to pytanie. Opowiedz mi o sobie. Ty w tym momencie panikujesz i nie wiesz, co zrobić, nie wiesz, co powiedzieć. Zaczynasz się jąkać i w połowie rozmowy mówisz sobie: a, zrobiłem to źle. Dlaczego to powiedziałem? Dlaczego nie powiedziałem takiej drugiej kwestii? No i nigdy nie masz drugiej szansy na zrobienie pierwszego wrażenia. Zwykle menedżer podejmuje decyzję w pierwszych 3 minutach rozmowy. Więc czy robisz dobre wrażenie? Dzisiaj podzielę się z Tobą z perspektywy właściciela firmy, z perspektywy pracodawcy, jaka jest najlepsza odpowiedź na to pytanie. Opowiedz mi o sobie. Rafał Szrajnert, zapraszam. Linki do partnerów znajdują się w opisie materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Mam za sobą całkiem sporo rozmów rekrutacyjnych i nie potrafię powiedzieć, ile razy widuję ludzi, którzy mają problem z tym pytaniem, ale jednak zdarzają się incydenty, że jestem pod wrażeniem niektórych odpowiedzi. Ostatnimi czasy rozmawiałem z kilkoma znajomymi, którzy zatrudniają spore zespoły, a także z dwiema kierowniczkami działów HR, z którymi jako firma współpracowaliśmy. I w efekcie zebraliśmy jedne z najlepszych odpowiedzi na to dokładnie pytanie. Powiem Ci, jak najlepiej na nie odpowiadać. A pod koniec tego filmu odejdziesz z dokładną formułą tego, co musisz powiedzieć i jak to powiedzieć. Dam Tobie też mały scenariusz, mały szablon, więc następnym razem, kiedy zostaniesz zapytany o tę kwestię, to będziesz wiedział dokładnie, co powiedzieć. A teraz pozwól, że dam Ci najpierw kilka zasad. Zasada numer 1. Kiedy osoba z HR zadaje Tobie pytanie, opowiedz mi o sobie, to tak naprawdę nie pytają o całą historię Twojego życia. Nie pytają o Twoich rodziców, o Twoje pochodzenie, imię Twojego psa i czy masz kota. Nie o to chodzi. Więc kiedy ludzie słyszą to pytanie, myślą, a pozwól, że opowiem Ci historię mojego życia.
1 hour later.
I 20 minut później nie mówią o niczym ważnym, o niczym konkretnym. Więc to, co tak naprawdę HR-owcy chcą usłyszeć, menedżerowie chcą usłyszeć, to to, co Ty przynosisz do firmy. Więc od teraz, kiedy usłyszysz pytanie, opowiedz mi coś o sobie, to chcę, żebyś dokonał pewnej mentalnej zmiany.
Zmiany w sposobie myślenia, ok? Więc tak naprawdę spytaj się, jaką wartość mógłbyś wnieść do tej firmy, jakie problemy możesz rozwiązać dla tej firmy. O to właśnie oni proszą. A ty nie powinnaś mówić dalej i dalej o tym całym pochodzeniu, o tym kocie, o wszystkich innych sprawach. Nie rób tego. Zasada numer 2. Bądź sobą, ale bądź najlepszym sobą, bo widzisz, jednym z błędów, które ludzie często popełniają, jest to, że wierzą w często powtarzane hasło po prostu bądź sobą. Tak, oczywiście, ty chcesz być sobą, ale chcesz być najlepszym sobą, najlepszą wersją siebie. Chcesz być autentycznym, nie chcesz być fałszywym. Ale to nie znaczy, że po prostu dzielisz się wszystkim. Ten pierwszy raz, kiedy siedzisz przy stole właśnie razem z osobą do spraw rekrutacji, to jest jak randka, ok? Po prostu się poznajecie. To jest jak randka przy kawie, więc upewnij się więc, że prezentujesz swoje najlepsze ja. Prowadź do przodu. Więc kiedy zadaję Tobie pytanie, wszystko, co mówisz, to każde oświadczenie, które składasz, to zawsze chcesz to powiązać z tym, co jest dla nich ważne. Co w tym znajduje się dla nich. Więc podam przykład. Załóżmy, że ktoś się zatrudnia, a Ty aplikujesz na stanowisko menedżera marketingu i dostajesz pytanie, więc opowiedz o sobie. No i typowa odpowiedź, którą ktoś mógłby udzielić, ktoś mógłby to powiedzieć, to no wiesz, ja od kilku lat pracuję w marketingu i od dawna korzystam z mediów społecznościowych, w sumie to całe życie, już jak Facebook był w Polsce. No i więc jestem z tym zaznajomiony, znam ten cały marketing i zacząłem z tym działać z kilkoma osobami i później wiesz, no mam rodzinę i moja żona mówi mi, żebym pracował w firmie, która daje stabilną pracę na umowę o pracę, a nie umowę zlecenie. No i oto jestem, bo szukam firmy, która daje wspaniały potencjał do wzrostu i jest w dobrej lokalizacji, a tutaj mam tylko 10 minut samochodem. <laughs> Widzisz problem? Większość osób w ten sposób mówi tylko ja, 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 mam blisko, fajne wynagrodzenie, fajna umowa i tak dalej. To jest kiepski pomysł. A teraz, jak się czujesz, jeśli na przykład będziesz menedżerem do spraw rekrutacji i kiedy zadajesz sobie takie pytanie? Daj w komentarzu poniżej. Jestem ciekaw Twojego spojrzenia na tą sprawę. Jak byś się czuł, jakbyś odniósł taką osobę, która mówiła w ten sposób, jak ja przed chwilą? Więc zamiast gadać o tym, o moim pochodzeniu i o tych wszystkich rzeczach, czego ja chcę, to pamiętaj, że nie jest to dobry pomysł. Ale jeśli zamienisz to, czym mówiłeś, w korzyść, co z tego wynika dla nich, co to oznacza dla menedżera czy dla osoby z HR-ów, to idziesz w dobrym kierunku. I co mógłbyś powiedzieć w takiej sytuacji? Podam Tobie taką prostą formułę. Mówisz o sukcesie, jak rozwiązujesz problem i jak możesz pomóc. Czyli trzy rzeczy. Powtarzam. Sukces, rozwiązanie problemu i jak możesz pomóc. Pozwólcie, że to zademonstruję.
Powiedzmy, że jest to ta sama rozmowa o pracę, podczas której aplikujesz do działu marketingu. Po pierwsze, od 4 lat zajmuję się marketingiem i specjalizuję się w pomaganiu firmom oraz przedsiębiorcom rozwijającym swój biznes. W tym czasie pracowałem w firmie X i średnio co roku mieliśmy wzrost o 30%. I to jest ten sukces, o którym powiedziałem. I teraz drugi krok, czyli rozwiązujesz problem, więc kontynuujesz. Firma X miała duży problem z zaangażowaniem w social mediach i z ruchem organicznym w Google. I takie działania rozwojowe właśnie mnie pasjonują. Mam kilka pomysłów i strategii, które można wdrożyć u Państwa w firmie. Widzisz, jak to działa? Mówisz o swoim sukcesie, ale bez przechwałek. Później mówisz, czym jest Twoja siła, Twoja silna strona. Na przykład potrafisz tworzyć skuteczne lejki marketingowe i dodaj tutaj kilka przykładów, co dokładnie robisz. I na koniec zadajesz pytanie. I spytaj się, czy właśnie tego Państwa firma oczekuje z działu marketingu, że zwiększymy ruch w firmie. I w tym końcowym pytaniu mówisz o tym sukcesie, który zrobiłeś. Bo ktokolwiek zadaje pytanie, pamiętaj, to kontroluje rozmowę. Więc chcesz zadać pytanie. No a teraz w tym momencie co odpowiada menedżer HR czy do spraw rekrutacji? On mówi, ok, no tak, właśnie szukamy osoby, która zwiększy ruch w firmie, która zaprojektuje lejek i tak dalej, whatever. Tylko dlatego, że jesteś na rozmowie kwalifikacyjnej, nie oznacza, że nie musisz sprzedawać. Ty właśnie musisz siebie sprzedawać. Czyli musisz zapamiętać ten trzystopniowy proces, który jest zakończony pytaniem. I dlaczego powinieneś to zrobić? Żeby następnym razem być przygotowanym. Nie chcesz wyjść nieprzygotowanym. W rzeczywistości dobrze, jeśli sobie to napiszesz i przećwiczysz przed każdą rozmową o pracy na dane stanowisko, które Ciebie interesuje. Więc kiedy staniesz przed potencjalnym pracodawcą, to będziesz gotowy. Trzeba to pamiętać i powtarzać wiele razy. No i oczywiście powtarzać to tak długo, aż wyda się Tobie to bardzo naturalne. Musisz siebie dobrze sprzedać i pokazać im benefity. Ostatnią rzeczą, jakiej nie chcesz, jest panika i jąkanie się i to, że nie wiesz, co powiedzieć. Nie chcesz tego robić, ok? Jeśli uznasz ten film za przydatny, to skomentuj poniżej. A jeśli chcesz się wyposażyć w praktyczną wiedzę biznesową, jeśli chcesz nauczyć się komunikować z przekonaniem, aby w końcu zdobyć szacunek, na który zasługujesz i osiągać swoje cele, to upewnij się, że klikniesz przycisk subskrypcji poniżej tego filmu. Każdego tygodnia przesyłamy nowe ciekawe materiały, bądź nawet kilka takich materiałów. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.